Witam Was w kolejnym podcaście. Wdzięczność. Czym tak naprawdę jest wdzięczność? Dlaczego wiele osób stara się celebrować wdzięczność, stara się dać tej wdzięczności taki specjalny rytuał w dniu codziennym, żeby jeszcze bardziej to programować w swoim życiu. Wdzięczność to tak naprawdę jedna z najzdrowszych ludzkich emocji, bo termin wdzięczności to jest emocja, bycie za coś wdzięcznym. Dlaczego ma to tak duże znaczenie w naszym życiu? Przede wszystkim człowiek, który jest wdzięczny za coś w swoim życiu, równocześnie zazwyczaj jest zadowolony ze swojego życia. Bo żeby być za coś wdzięcznym, równocześnie muszę cieszyć się, muszę doceniać to, co mam. Czyli tak zwani ludzie, którzy narzekają, którzy cały czas szukają minusów w swoim życiu, to nie są ludzie, którzy są za coś wdzięczni. Bo oni są na etapie po prostu ja coś chcę, czego nie mam i jestem na etapie dążenia za tak zwaną marchewką, czasami i całe życie. Natomiast człowiek wdzięczny, on zazwyczaj jest zadowolony ze swojej sytuacji i zazwyczaj potrafi już zobaczyć pozytywne aspekty swojego życia. I teraz, kiedy jesteś na takim etapie w swoim życiu, gdzie doceniasz plusy, a prawda jest taka, że każdy z nas je ma, tylko jedni ludzie potrafią właśnie być za to wdzięczni, potrafią to celebrować, a niektórzy po prostu tego nie widzą. Często na swoich warsztatach szkoleniowych spotykam się z osobami, które twierdzą, że one nic w życiu nie osiągnęły, że ogólnie to są niezadowoleni ze swojego życia i tak dalej. Ale kiedy zaczynamy ich życie, ich sytuację rozkładać na czynniki pierwsze, naraz się okazuje, że oni dużo osiągnęli, że dzisiaj na przykład są w miejscu, gdzie jeszcze ileś lat temu uważali, że to jest dla nich nieosiągalne. Tylko nigdy nie patrzył pod takim kątem, że ja jestem za to wdzięczny, że w sumie mam coś, co kiedyś, według mnie oczywiście, według mojego myślenia, było poza moim zasięgiem. Więc wdzięczność jest bardzo ważnym takim czynnikiem. Wdzięczność w ogóle powoduje, że wiele ludzi sobie uświadamia, co ma, a skoro mam coś, czego jestem zadowolony, to równocześnie sprawiam, że jestem bardziej szczęśliwy. Tutaj kolejna terminologia szczęście. Co to właściwie jest? Szczęście to jest nasz stan umysłu, stan ducha, który jest po prostu w nas. Szczęście nie zależy od tego, co was otacza, co jest wokół was, tylko od tego, jak wy pewne rzeczy macie poukładane w głowie. Większość osób uważa, że szczęście polega na tym, ile ja mam i co posiadam. Nieprawda. To nie ma nic wspólnego ze stanem posiadania. Znam wiele osób, które osiągnęły w życiu bardzo dużo, natomiast nie mają poczucia szczęścia. Wręcz przeciwnie, cały czas gdzieś tam z tyłu głowy mają, że są nieszczęśliwi, że im jest źle. Natomiast ktoś inny, patrzący z boku, zdający sobie sprawę z tego, co te osoby mają, stwierdzi, że przecież on powinien być szczęśliwy, a jednak nie jest. Ale wracając do tej wdzięczności. Dzisiaj, słuchając mojego podcastu, zastanów się nad tym, za co ty tak naprawdę jesteś wdzięczny swojemu losowi, swojemu życiu, tego, co cię spotkało. Co jest takim plusem, za co ty jesteś wdzięczny. Oczywiście każdy człowiek za coś innego jest wdzięczny. Dla jednego to jest zdrowie, dla drugiego to jest poczucie stabilizacji, dla trzeciego będzie to udana praca, dla czwartego szczęśliwy związek. Każdy człowiek te priorytety swoje własne z potrzebami ma zupełnie inne, ale dzisiaj wysłuchując tego podcastu, odpowiedz sobie na pytanie, za co ty tak naprawdę jesteś wdzięczny. Odpowiadając sobie na to pytanie, zacznij przez miesiąc codziennie sobie celebrować, czyli rano wstaję do lustra, mówię, jestem wdzięczny i tam sobie wymieniasz te rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Ja Ci gwarantuję, że po miesiącu takich ćwiczeń będziesz zdecydowanie bardziej szczęśliwa, szczęśliwy i zdecydowanie więcej tych pozytywnych rzeczy będziesz przyciągał. Ogólnie Twój stan umysłu, stan nastawienia będzie dużo lepszy niż dzisiaj. Tylko bądź konsekwentny i konsekwentnie po prostu celebruj to, co jest plusem w Twoim życiu. Większość ludzi robi odwrotność, bardziej koncentruje się na tym, co jest minusowe. I to jest jego błąd, bo koncentrując się na minusach w naszym życiu, tak naprawdę my nie doceniamy tego, co mamy, a równocześnie gdzieś tam naszą podświadomość, nasz stan umysłu, stan emocjonalny wprowadzamy na niższe wibracje, czyli po prostu zwyczajnie czujemy się gorzej. Dlatego warto codziennie celebrować wdzięczność.
Zastosuj moje ćwiczenie, a jestem pewna, że po miesiącu zobaczysz różnicę. Oczywiście sposób różnicy efektywności, jaką będziecie widzieli, jest wszystko zależne od Was samych. Są ludzie, którzy robią to bez problemu, którzy automatycznie przyciągają wiele rzeczy i dla nich wystarczy być pewnym siebie i te cele, te rezultaty same są przyciągane, a są ludzie, którzy muszą jednak więcej pracy w to włożyć, więc tutaj nie patrz na drugiego, nie patrz na koleżankę, nie patrz na bliską Ci osobę, która też by stosowała to ćwiczenie, bo pamiętaj, tutaj cel, osiąganie tych celów jest zróżnicowany u każdej osoby. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego podcastu. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka, to zaobserwuj. Jeśli nie, to idź dalej, poszukaj swojej drogi i do usłyszenia.